Dzień dobry, nazywam się Konrad Grzybowski i witam Was w salonie Mercedes-Benz Auto Frelik, do którego, jak widzicie, przyjechały nowe C L A. Nowy design przedniej części samochodu, czyli podświetlany grill oraz LEDowy pasek łączący przednie reflektory. Więcej dziennego światła we wnętrzu dzięki nowemu, większemu panoramicznemu dachowi. A pod maską nowość, czyli bagażnik o pojemności stu jeden litrów. Nowy system M B U X, obsługiwany przez czternastocalowy ekran, idealnie wkomponowany w deskę rozdzielczą. piętnaście minut szybkiego ładowania zapewni nam czterysta kilometrów jazdy, a jego całkowity zasięg to siedemset dwadzieścia jeden kilometrów. Nie znajdziecie przycisku uruchamiającego silnik. By to zrobić, należy wrzucić bieg. Nowe C L A prowadzi się znakomicie, o czym możecie przekonać się podczas jazdy próbnej w naszych salonach w Bydgoszczy oraz w Toruniu.